Do, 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 do. Jakie uderzenie? Jest ryba, ale uderzenie. Klenik, no wiedziałem, że klenik. O, rzepy, do tego dobrało, że... to było branie, 100% to było branie ale widzisz, patrz, tylko po jest. Jest. jest, czemu znowu nie widziałem? to zakładałem ale zauważ, że bliżej zauważyłeś? Aha. no ładnie ale patrz jak połknął ładnie Oczywiście, działałeś, patrz, i już jesteśmy tutaj bliziutko Zaraz zobaczymy, co to za rybka prawdopodobnie kleń No, klenik, nie trzeba. Teraz wrócił w ogóle że rozmiecie daleko daleko No i z ją kleń Ale jaki ładny, ten jest największy nie wciąż tam na co ci zniechę? A zobaczymy ma żarcie w środku Ma coś Nie widzę pusto Pianę ma. A ja wiesz co zrobię? Zaklipuję się. Kawę. Zaklipuję się. No. sobie pięcioma koszyczkami. A proszę bardzo. I wtedy ty patrz, patrz. Ja ci, Ty. Ja. Widziałeś? No. Co tylko poszedłem... Ty, papacie pusto. Poszedłem do Ciebie. Klę, klę. Poszedłem do Siwego po yy, kawę. <laughs> wi, wi, widzieliście co się działo. No i no, słuchajcie, no, jak nie biorą to nie biorą. A no wystarczyło tylko odejść od stanowiska, no, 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 no życie, no co mam powiedzieć, no, no dramat, no. <grymiany> Przepłynęła łódka, siwula już targa. Klenik. Ale ma malutki, Ale jest, ale na pewno w wymiarze, a jak nie to bardzo bliski wymiaru. Przynajmniej no, wiesz, cztery rybki już są. Ty. O, ładny będzie też klenik prawdopodobnie. Tak. No taki ładny. No śmigaj, Ale tyczką już tak nie zrobisz. No. Tyczką musisz ustawić w pasie ryby. Mhm. Jest następny. I to jest ładny. Ty, to jest prawdopodobnie leszcz. Mhm. Tak, albo krąb duży, albo leszcz. To chyba nie będzie, bo to się raz że dziwnie zachowuje, a dwa, zaraz zobaczymy, czy mam rację. Jednak się... Ty, rzeczywiście leszcz. Dobrze mówiłem. Podbierzesz? Dobrze mówiłem. Ty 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 babaśku. Babasiek. Gdzieś ci, że zamęcił? Grzesiu, łowi. Siwula, masz dobrą rękę. To jest rybka. Bardzo dobrze Ty. I powiem Ci, że to będzie ładna ryba. Tak? Tak. To będzie ładna rybka. Nie wiem jaka, ale będzie bardzo ładna. Zaraz zobaczymy co, Tej patrz jaki klenicho, śliczny, no. patrz, piękny klenie. klenie, ale uderzenie, ależ walczy. Ale miałem przez ten piękne branie, tam szedłem łodzią i od razu było tak jak jest i wtedy, czyli ta łóżko działa. Ale, Ale ty jest... zobacz, na samym końcu zapięty w rozmesiu pozwala czystem dzisiaj Piękne wybranie mam jakimś pudem Poszedłem Znowu Gruby, grube, grube. One są grube, wiesz? To jest to, że one są grubaski. Co? No jest. Rzatujesz. nie żartuję. Robię. Ci pilnował wętek i zaciął. Biorę tylko na Twoją. No ale to jest pytanie, dlaczego? Przecież Ty rzucasz tak samo tam, gdzie ja. A zobacz, jak pięty delikatnie. Tak, tak, one biorą bardzo... Ale ty jak na żarty Ale na żarty Ale Na no żarty niesamowicie, no Poszedłem I mi też. Jest. Jest. Oj, to będzie ładna rybka. Moja O, to będzie ładna rybka. Oczywiście, nie, no. Ale się już poddaje. Co to jest? Chyba jest znowu klenisko. Oj, jednak się myliłem. Powiem Ci, że na takiego pipka to stawiał duży opór. Jednak było branie wtedy. To musiało być branie delikatnie zaczęło się od tego. Patrz jaki ładny No ładny To niezładne. To niezładny. ładny. Ten jest ładny. O, o ten jest największy. A, patrz jaki gruby Patrz. Wiesz tam gadałem, że nie brania nic O no, to jest z zwinąć A to, co? Nie bierze, to trzeba zwinąć Tu ryba Żartujesz Nie ruszyłem i zaatakowało To, to samo co ja miałem no. no to masz czy nie masz? Jest Ciekawostka siwula zaczął zwijać i ryba zaatakowała tak, bardzo delikatnie, no, zbiałem. Zaraz zobaczymy, co to. Kleni, ale piękne. Tak? Wow. Nie lubię Cię. O patrz jaki złoty. No Ależ... Pie... O jaki piękny Ale piękny klen, Jest co, to chyba największe dzisiaj. Ty patrz jaki ma pysk Ale pysk Poszedł sobie Ale pysk Poplątaliśmy, to nic A powiem Ci, że teraz dałeś... Ty to największe klenie Nie no to jest byk! Czekaj, jak to się zrobiło? Dobra, kładziemy wędki na razie. Ten, będziemy się potem martwić. Nie, no to jest potężne klejenie. To jest, to jest no, bliski, to on ma to, oj, to jest 48. 48. No może przesadzam, ale on jest tłusty strasznie i gruby. On jest bardzo tłusty. Nie, on, nie będzie, on będzie miał 45 gdzieś. No To i tak jest mój rekord. To znaczy się rekord, to ty nie złowiłeś większego? Nie. No weź nie żartuj. No nie Ja nie mówię kleń klenić Nie wiem czy tutaj możemy no, no to namoczymy, to. namoczymy Tu jest woda, w tym No tą wodę polejemy No Ja mówię, że 45 Zaraz zobaczymy ile No Ale silny Piękny No nice. jest Ile? 48 9 No no prawie 49 poradzi, poradzi sobie Patrz jak poszedł Klepanie, klepanie robisz? Jasne, Patrz. Jasne, Weź mi, weź za, niej, bo ja mam teraz kamerę nagrywam. Siedzi. Podaje się w Niech wychaluje. Całą kamerę teraz w ręku. Ale doginało, doginało, nie do ginału, do ginału. tak. Doginało do tak. Ale chyba spadło. Jest? Jest? Ale to nie jest chyba klejn. Nie? Ja nie wiem. Klejn, ten. Tak? Ale ładne. Pokaż. No. Tak brał, brał delikatnie, delikatnie aż wreszcie. Targaj, targaj, to jest 018 przypomnę. Ładny. Śliczne. Ale pysk, zobaczcie. Śliczny. Mm. <gry> Na Twoją wędkę, ale dziękuję, że mogłem popolować. Dobra, odczepimy, to trzymaj i do wody, gra. Ale się boleń rzucił. Za plecami, możesz no. pokazać nawet jakie jak zostało. O, tutaj. Gasują niesamowicie dzisiaj te boleń. pierdziule yes. to jest duża ryba. No, w grzeszy tylko film pilnować, bo ty tobie się żyłka zahacza o podwórkę. Jak wędkę, bo kiedyś tak powiesz zestaw. Rozumiem. Dziękuję za ten za e, informację przyda się. Nie no tak, ty, ale to jest ładna ryba. Patrzcie jak, patrz, jak pięknie wędzisko pracuje. To będzie naprawdę bardzo ładna ryba. O! Pier więc nie, wydaje mi się, że kleń, bo tak uderzył. A ty, padzaki klenicho. Klenicho, klenicho. Ty zobacz jaki ładny. Ja pierdziu. Ale piękne, zobacz. Ja, ty, padziak i pys, ty. Ty. Nawet większy. Ja pierdziu. Zaraz go zmierzymy. Zobaczcie jaki duży. Ależ piękna ryba. Jaka piękna. Patrzcie. Patrzcie jaki klenior, no ten będzie ponad pięćdziesiąt Ale Klenio Niebywały Grzeńk Kleniowy Patrz Ty, tu nie jest chyba może jazik mały? To jest jazik. Chyba wszystko na to wskazuje. Jaśnie? No. O. No i gratki. Powiem ci, że przynajmniej jedna rybka. Inna. Jest. Jest rybka? Jest. No to chyba dziedziuś. Tak. są bardzo waleczne, tak, prawda? Tak, tak, no tyle nie jest bardzo waleczne. A, śmiga. Paszkuje bardzo. Jest. To drugą mamware widzisz? Tak. No. Pożad. Konczymy. Ci wula, dziękuję Ci bardzo, opowiadaj. Dziękuję. opowiadaj jak było, krótko. No było trudno, ale wspaniale. Jesteśmy w raju, w bardzo pięknym raju. Fajne ryby powpadały. Pom powiedz co y myślisz o dzisiejszej taktyce, którą obraliśmy wspólnie. No myślę, że ryba ustawiła się zdecydowanie w smudze. Dokładnie, w, rozmyciu, w smudze, w, Dokładnie. Rozmyciu, w rozmyciu, żeby było jasność w rozmyciu, czyli kule, ileś tam metrów i dopiero na tej I, i tam końcówce. było najwięcej branie. Słuchajcie, Taki mieliśmy plan od samego początku, dlatego że z góry założyliśmy, że będzie trudno o rybę, a najłatwiej o klenia. A ponieważ doświadczenie podpowiada, iż ustawia się w rozmyciu, najczęściej tam go szukaliśmy i tam było najwięcej branie. Taka była taktyka. Ja tylko przypomnę, że zanętę kleniową dzisiaj przygotowałem i na taką samą mówiliśmy. Wędzisko, którym dysponowałem, to długości 3,60. Żyłka główna, chyba numer 0,22, dziś nie pamiętam, bo to jest stara, chyba już sześcioletnia, Przypon numer 0,18, około metrowy przypon. Koszyk z kolcami 80 gramowy, i łowiliśmy praktycznie w nurcie. To jest taki odcinek rzeki, w którym łączą się dwa zakręty, i my łowiliśmy na tym styku tych zakrętów, tego zakrętu. Praktycznie tutaj się rozpoczyna kolejny, tam kończy, a tutaj rozpoczyna, i rzucaliśmy praktycznie w nurt. Bardzo płytka woda. Osobiście uważam, że przy takiej płytkiej wodzie tam należy szukać ryby, dlatego że nurt wcale nie jest dla niej wyzwaniem, i każda ryba przy tym, można powiedzieć, słabym uciągu sobie poradzi. Mi się wydaje, że z dnia na dzień będzie już tylko lepiej. Nie może być. Już dzisiaj było bardzo dobrze, bardzo ale dobrze. nie może być już gorzej, bo ta ryba się już wyciera i widać, że pobiera coraz chętniej i będzie naprawdę, iż teraz nocki jeszcze to trzeba dołożyć. Ale wiesz co, tak na zakończenie. Osobiście, jak uważasz, czy ta ryba Twoim zdaniem została dzisiaj kupiona, czy, czy nie? Jak myślisz? Znaczy no, najpierw... no ucz się, powiedz uczciwie, znaczy co myślisz. Na pewno trzeba było ją sobie bardzo mocno wywalczyć, nie? Pod ja też tak uważam, względem. to nie jest tak, że, że to, to, to dla kogoś może to być duży wynik, to nie jest duży wynik w sezonie. Ta ryba naprawdę była dzisiaj z Odry kupiona, dlatego że wieści z nad Odry, które dochodzą są naprawdę trudne, dramatyczne, więc ja tym bardziej jestem absolutnie zadowolony, że udało nam się coś złowić. To co, pozdrowimy widzów? Pozdrawiam Zenęty Grabowski, widzów subskrybujcie, lajkujcie, no i napiszcie komentarz, czy Wam się podobało nasze wspólne spotkanie w tym pięknym raju. I do następnego. Razo. Trzymajcie się. Dziękuję, Grześ.